W tym zadaniu musimy określić, dla jakiego parametru m to równanie ma rozwiązania. To równanie bardzo przypomina równanie kwadratowe, dlatego może zrobimy sobie tutaj podstawienie. Za t podstawimy, za sinusa x podstawimy sobie t, czyli mamy t równa się sinus x. No i oczywiście t należy do przedziału od minus 1 do 1, bo taki przedział, taki zbiór wartości ma sinus x. Czyli to równanie będzie wyglądało w taki sposób. T kwadrat plus t, no i tam jeszcze jest plus m. To równanie ma rozwiązanie, jeżeli ten parametr t <clears throat> należy do takiego przedziału od minus 1 do 1. Czyli może sobie to narysujemy. Tutaj mamy minus 1, mamy 1, czyli tutaj gdzieś powinno się znajdować rozwiązanie. To jest parabola, wobec tego może to wyglądać jakoś tak, może wyglądać jakoś tak, czyli będzie miało jedno miejsce zerowe, nie będzie miała miejsc zerowych, no albo będzie miała dwa miejsca zerowe jakieś. Tutaj ramiona skierowane są do góry z tego względu, że współczynnik przy t kwadracie jest równy 1, czyli większy od zera, więc ramiona są na pewno skierowane w górę. Tutaj możemy jeszcze sobie określić x wierzchołka, żeby mniej więcej określić, gdzie ten wierzchołek się znajduje. Czyli mamy x wierzchołka to jest minus b przez 2a, to będzie minus 1 druga. Minus 1 druga, czyli jeżeli tutaj będzie 0, no to ten wierzchołek będzie gdzieś tutaj. Może ja tutaj teraz poprawię tę parabolę, to by mniej więcej gdzieś tak wyglądało, powiedzmy. No i teraz dla tej paraboli tutaj nie mamy żadnego rozwiązania, czyli to nam nie pasuje. Tutaj jeżeli parabola przetnie się z tą osią poziomą, to już będzie ok. Natomiast jeżeli będzie poniżej, czyli będzie miała dwa miejsca zerowe, to też będzie ok, z tym, że te ramię powinno się znajdować w tym przedziale, to znaczy jeżeli będziemy mieli jakoś niżej, o tak, no to już widzimy, że rozwiązania są poza przedziałem tym tutaj minus 1 do 1, więc to już nam nie pasuje. No i teraz jakie warunki musi spełnić te równanie?
No to tak, mamy po pierwsze, jeżeli chodzi o deltę, delta powinna być mniejsza, nie mniejsza, większa, większa bądź równa 0, z tego względu, że jeżeli będzie równa 0, no to ma jedno miejsce zerowe, jedno rozwiązanie, a jeżeli będzie większa od zera, no to ma jakieś dwa rozwiązania. I teraz trzeba też ustalić, w którym miejscu te rozwiązania będą, no bo może się tak zdarzyć dla delty większej od 0, że te rozwiązania będą poza tym zakresem. No to po drugie możemy ustalić, że dla tutaj tego, dla tej jedynki wartość powinna być większa bądź równa 0. Większa bądź równa 0. Z tego względu, że jeżeli będzie większa od 0, czyli ponad, no to parabola przetnie się przed jedynką, czyli będzie wchodziła w zakres ten, który nas interesuje. Natomiast jak się przetnie w jedynce, czyli gdzieś tutaj, no to też może tak być, może ta jedynka zawiera się w przedziale tym t, więc jest ok. Natomiast jak będzie poza, no to już tego nie uwzględniamy. Dlatego potrzebujemy takiego warunku, no i teraz sobie wyznaczymy, wyliczymy te dwa warunki. No to lecimy po kolei. Mamy deltę, delta z tego to b kwadrat, czyli 1 minus 4m, to ma być większe bądź równe 0. Czyli mamy minus 4m, większe bądź równe minus 1. Dzielimy przez minus 4, czyli mamy, że m jest mniejsze bądź równe minus, nie minus, tylko 1 czwarta. No i teraz f od jedynki, czyli za t podstawiamy jedynkę. Mamy 1 plus 1 plus m i to ma być większe bądź równe 0. Czyli m powinno być większe bądź równe minus 2. Czyli parametr m musi spełnić takie dwie nierówności. Czyli ostatecznie jak połączymy te dwie rzeczy, no to mamy m należy od minus dwójki włącznie do 1 czwartej.